Hej, tu Karolina, witam Was w kolejnym foodbooku wegańskim, bo tak jak wiecie, ja staram się przejść na dietę wegańską już w 100%. Chciałabym na początku nawiązać do tematu, który rozpoczęłam w poprzednim foodbooku, a mianowicie chodziło o moje niepicie kawy. Ja postanowiłam po prostu przestać pić kawę, ponieważ zauważyłam, że piję ją po prostu odruchowo, co rano po przebudzeniu, bez odczuwania jakiejś szczególnej potrzeby, żeby ją wypić, bez jakiejś większej przyjemności z jej picia. Dlatego stwierdziłam, że może spróbuję wykluczyć ją ze swojego jadłospisu i zamienić ją czymś innym. Dlatego też zaczęłam pić ciepłą, bardzo ciepłą wodę z cytryną. Ja użyłam około, powiedzmy, 1/4 cytryny co rano właśnie do takiego kubka z ciepłą wodą. I powiem Wam, że nie widzę żadnej różnicy, jeśli chodzi o, powiedzmy, moje samopoczucie. Pamiętam, że jeszcze jak chodziłam do szkoły, kiedy to było, to kiedy zdarzyło mi się nie wypić kawy, odczuwałam jakieś takie większe osłabienie rano, miałam mniej energii. Jednakże teraz nie widzę żadnej różnicy, wręcz czuję się lepiej, powiedzmy, ze sobą. Widzę, że ma to pozytywny wpływ na moje zdrowie, właśnie to odrzucenie kawy i zaczęcie picia wody z cytryną, także to taka ciekawostka, informacja na początek. Dzisiejszy film będzie pełen przecudnych, przepysznych przepisów, tak jak zawsze u mnie, prostych i dosyć szybkich. Może być trochę roboty z falaflem, ale mam nadzieję, że dacie sobie radę, bo koniecznie musicie zrobić ten przepis. Jest naprawdę prze, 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 przepyszny. Jeżeli korzystałam z jakichś innych przepisów, to wszystko Wam oczywiście podlinkuję. Opowiem Wam to zaraz, kiedy będę Wam pokazywała potrawy. Miłego oglądania.
Tak jak mówiłam, dzień zaczynam od wody z cytryną i miodem. Na śniadanie mam śliwkę i jabłko, <laughs> żartuję. Po prostu kroję oba te składniki, gotuję jabłko z wodą i z cynamonem, potem dodaję moją śliwkę, płatki owsiane i jak czekam, aż mi to wszystko wyparuje, powstaje taka względnie apetyczna owsianka z mlekiem migdałowym oczywiście. Na lunch skusiłam się na zupę marchewkową z kolendrą, którą robię sobie bardzo często, ostatnio nawet w takim wydaniu z ciecierzycą, także było bardziej kremowa. Na deser zrobiłam sobie chia pudding, u dołu macie link do bardzo fajnego filmiku mojej przyjaciółki. Polecam Wam zrobić sobie, jest to naprawdę bardzo ciekawy i bardzo smaczny deser. A na obiad totalny mistrz, czyli pieczony falafel. Składników jest mnóstwo i dlatego po prostu je Wam wypiszę u dołu. Całą taką ciapę wykładamy w kulkach na papier do pieczenia i ważne jest, żeby dobrze je spłaszczyć, bo inaczej się nie upieką, bo w końcu falafel należy teoretycznie smażyć w głębokim oleju. Jako surówkę zrobiłam sobie sałatę właśnie taką jakby podduszoną z cebulą, czosnkiem i z miodem, coś pysznego. Ugotowałam sobie kuskus z odrobiną curry i to wszystko zjadłam jeszcze z humusem, którego tutaj nie ma, bo odkryłam go nieco później.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że lubicie foodbooki, bo u mnie będzie ich bardzo dużo, bo ja cały czas zbieram dla Was materiał, bo strasznie dużą radość sprawia mi po prostu dzielenie się z Wami moimi propozycjami posiłków, bo ja sama w poszukiwaniu inspiracji po prostu oglądam wszystko, co jest na YouTubie, więc cieszę się, że mogę w jakiś sposób uczestniczyć w tym i dać Wam jakieś pomysły na to, co możecie zjeść. Jeżeli filmik Wam się podobał, jak zawsze łapki w górę, poproszę o miły komentarz, o subskrypcję mojego kanału. Możecie mnie znaleźć na Instagramie, na Facebooku, na Snapchacie, gdzie możecie na bieżąco wiedzieć, co tam się u mnie dzieje. Ja się widzę z Wami już bardzo niedługo. Pa, pa!